Myślisz, że dokonujesz wyborów, ale większość twoich wyborów jest już dokonana przez system wewnątrz twojej głowy, którego rzadko kwestionujesz. Każdy ludzki mózg kroczy przez życie, nosząc niewidzialne soczewki, sposoby myślenia, które filtrują rzeczywistość na długo, zanim dotrze ona do świadomości. Możesz nazywać je opiniami, przekonaniami lub sposobami myślenia, ale są one o wiele potężniejsze. Są architektami percepcji. Dyktują nie tylko to, co widzisz, ale jak to widzisz. A gdy te sposoby myślenia pozostają bez kontroli, po cichu budują mury twojego własnego więzienia. Czujesz się pewny co do swoich celów, emocji, a nawet porażek. A jednak wszystkie one wynikają z niewidocznych wzorców, kształtujących każdą decyzję. Mówią ci, co jest możliwe, a co nie. Szepczą, bądź realistą, gdy twoja dusza chce podejmować ryzyko. Nagradzają komfort i karzą ciekawość. I tak, nie zdając sobie z tego sprawy, żyjesz życiem kierowanym przez sposoby myślenia, których nigdy świadomie nie wybrałeś. Zaczynasz istnieć, a nie żyć, działając na autopilocie, goniąc za definicjami sukcesu odziedziczonymi po innych. Świadomość zmienia wszystko. Gdy zobaczysz, że twoje myśli nie są faktami, ale filtrami, zaczniesz budzić się z transu. Umysł, który kiedyś cię kontrolował, staje się czymś, co możesz kształtować. Każde przekonanie, każda reakcja, każda emocja zaczyna ujawniać swoje pochodzenie. Zaczynasz pytać, kto zaprogramował te wzorce? Dlaczego reaguję w ten sposób? To pytanie wyznacza początek wolności. Jednak sama świadomość nie wystarczy. W momencie, gdy widzisz swój sposób myślenia takim, jaki jest, pojawia się kolejne wyzwanie. Transformacja. Destrukcyjne wzorce nie znikną dzięki samej sile woli. Żywią się pewnością i strachem, a żeby je zagłodzić, musisz wejść w niepewność. Musisz przyjąć nową orientację wobec życia, taką, która zastępuje kontrolę ciekawością. Ten nowy sposób to to, co filozofowie, naukowcy i mistycy nazywają eksperymentalnym sposobem myślenia. Sposób myślenia, który rozpuszcza sztywność, przerywa cykle zniszczenia i przywraca umysł do jego naturalnego stanu, płynnego, adaptacyjnego, żywego. Już widziałeś, jak destrukcyjne sposoby myślenia działają w cieniu, cicho kształtując twoją rzeczywistość. Aby się uwolnić, potrzebujesz czegoś więcej niż świadomości. Potrzebujesz nowego sposobu nawigowania przez życie. To właśnie tutaj zmiana z myślenia linearnego na życie eksperymentalne staje się niezbędna.
Ponieważ destrukcyjny sposób myślenia karmi się sztywnymi oczekiwaniami, a sztywność kwitnie w linearnym modelu życia. Myślenie linearne mówi ci, że życie to prosta droga. Podążaj za kamieniami milowymi, odhaczaj punkty, wspinaj się po drabinach. Obiecuje stabilność, ale dostarcza powtórzeń. A powtarzanie bez celu rodzi pustkę. Zaczynasz wierzyć, że sukces oznacza dotarcie do mety, podczas gdy w rzeczywistości nie ma żadnej mety. Ta iluzja tworzy wypalenie, porównywanie i frustrację, idealną glebę dla wzrostu destrukcyjnych wzorców. Cynizm kwitnie, gdy obietnice szczęścia zawodzą. Eskapizm rośnie, gdy ścieżka wydaje się duszna. Perfekcjonizm twardnieje, gdy drabina wydaje się nie mieć końca. Kiedy wchodzisz w życie eksperymentalne, przerywasz ten cykl. Zamiast pytać, a jaki jest następny krok na ścieżce, którą idą wszyscy, pytasz, co mogę odkryć, jeśli spróbuję czegoś nowego? Ta subtelna zmiana osłabia uścisk destrukcyjnych sposobów myślenia. Nagle porażka nie jest już dowodem na to, że jesteś bezwartościowy. To po prostu informacja. Opóźnienie to już nie porażka, to informacja zwrotna. Ciekawość, kiedyś stłumiona, znów zaczyna się rozwijać, a ambicja, kiedyś przykuta do zewnętrznych wyników, ponownie łączy się ze wzrostem i sensem. Życie eksperymentalne nie oznacza odrzucania celów, oznacza redefiniowanie twojego stosunku do nich. Cel w linearnym sposobie myślenia to linia mety, którą trzeba przekroczyć. Cel w eksperymentalnym sposobie myślenia to pytanie, które należy zbadać. Ta zmiana przeprogramowuje twój mózg, aby widzieć możliwości zamiast ślepych zaułków, dane zamiast katastrof. W tej przestrzeni cynizm traci swój uścisk, eskapizm staje się mniej kuszący, a perfekcjonizm traci swoją fałszywą władzę. Przestajesz gonić za pewnością i zaczynasz kultywować wzrost. Aby naprawić destrukcyjny sposób myślenia, musisz pozwolić sobie na oduczenie się scenariusza linearnego życia. Scenariusz mówi: trzymaj się kursu, bądź bezpieczny i nie zbaczaj. Eksperymentalny głos szepcze coś innego. Zejdź z utartej ścieżki, eksploruj nieznane i pozwól, aby ciekawość cię prowadziła. Gdy uhonorujesz ten głos, destrukcyjne pętle, które kiedyś kontrolowały twoje życie, zaczną pękać. Cykl kończy się nie dlatego, że go zmusiłeś, ale dlatego, że wybrałeś życie w systemie, w którym te sposoby myślenia nie mogą przetrwać. Kiedy zaczynasz żyć eksperymentalnie, zaczynasz zauważać, co cię powstrzymywało przez cały czas. Twoje własne mentalne pułapki.
Przejście z linearnego do eksperymentalnego życia ujawnia, jak wiele twoich myśli nigdy nie było naprawdę twoimi. Były to reakcje przetrwania, wyuczone odruchy, subtelne zniekształcenia przekazywane przez kulturę, strach i zwątpienie w siebie. Aby naprawić destrukcyjny sposób myślenia, musisz zidentyfikować te ukryte programy. Świadomość odsłania architekturę zniszczenia. Widzisz, jak pewne sposoby myślenia drenują twoją energię, zniekształcają twoje wybory i oddalają cię od twojej autentycznej ścieżki. Istnieją trzy dominujące pułapki destrukcyjnego umysłu: cynizm, eskapizm i perfekcjonizm. Każda z nich jest odpowiedzią na strach. Cynizm boi się rozczarowania, eskapizm boi się odpowiedzialności, a perfekcjonizm boi się samej niedoskonałości. Razem tworzą trójkąt autosabotażu, który powstrzymuje cię przed rozwojem. Na powierzchni wydają się różne, ale wszystkie trzy służą temu samemu panu – unikaniu. Unikaniu bólu, unikaniu porażki, unikaniu wrażliwości. Im bardziej unikasz, tym bardziej odłączasz się od naturalnego przepływu uczenia się i zmiany w życiu. Cynizm jest najbardziej żrący ze wszystkich, ponieważ zatruwa ciekawość. Przekonuje cię, że troska jest naiwna, że próbowanie jest bezcelowe. Zaczynasz drwić z nadziei, nie dlatego, że jesteś ponad nią, ale dlatego, że zostałeś przez nią zdradzony. Cynizm twierdzi, że chroni cię przed rozczarowaniem, ale w rzeczywistości tylko je gwarantuje. Zamyka cię w pętli samonapędzającej się porażki, gdzie nic nie wydaje się warte próby. Aby to naprawić, musisz odważyć się znów mieć nadzieję. Nie na ślepo, ale świadomie. Musisz pozwolić, aby ciekawość współistniała z mądrością, aby dostrzec możliwość nawet w niedoskonałości. Eskapizm z drugiej strony nosi maskę pokoju. Mówi ci, że odpoczynek leczy, ale po cichu przekształca odpoczynek w unikanie. Rozpraszasz się, marzysz o przyszłych zmianach, ale nigdy nie angażujesz się w obecną chwilę. Uciekasz nie dlatego, że jesteś leniwy, ale dlatego, że boisz się porażki. Prawdziwa wolność zaczyna się, gdy przestajesz uciekać od dyskomfortu i zamiast tego uczysz się z niego. Aby naprawić ten wzorzec, połącz ciekawość z działaniem. Nie fantazjuj o następnej wersji siebie. Eksperymentuj z jej stawaniem się. Nawet najmniejszy akt ruchu zaczyna demontować eskapistyczną iluzję. Potem jest perfekcjonizm, najbardziej zwodniczy z całej trójki. Udaje dyscyplinę, ale jest zbudowany na strachu. Mówi ci, że szczęście przychodzi po doskonałości, że najpierw musisz stać się bezbłędny, aby zasłużyć na pokój. Perfekcjonizm więzi cię w niekończących się cyklach prawie tam. Nadmiernie myślisz, przepracowujesz się i przeoczasz piękno postępu.
Kluczem do przełamania tej pułapki jest pokora, gotowość do bycia niedoskonałym i uczenia się publicznie. Eksperymentalny sposób myślenia rozwija się na niedoskonałości, ponieważ błędy to dane, a nie porażki. Kiedy to zaakceptujesz, destrukcyjny umysł zaczyna się leczyć. Już nie boisz się mylić, boisz się stagnacji. Naprawienie swojego destrukcyjnego sposobu myślenia oznacza przywrócenie równowagi tych trzech sił. Przywracasz ciekawość tam, gdzie kiedyś rządził cynizm, budzisz ambicje tam, gdzie kiedyś otępiał eskapizm i zastępujesz doskonałość postępem. Nie musisz niszczyć tych części siebie. To nie wrogowie, tylko przestarzałe mechanizmy obronne. Gdy je zrozumiesz, możesz przekształcić je w mądrość. Cynizm staje się rozeznaniem. Eskapizm staje się wyobraźnią. Perfekcjonizm staje się oddaniem. I dzięki temu twój umysł przechodzi od zniszczenia do tworzenia, od przetrwania życia do świadomego jego kształtowania. Gdy zrozumiesz pułapki cynizmu, eskapizmu i perfekcjonizmu, sama świadomość nie wystarczy. Musisz ją zastosować. Znajomość swoich wzorców to tylko połowa pracy. Transformacja ich wymaga ruchu. Destrukcyjny sposób myślenia rozwija się w stagnacji. Karmi się nadmiernym myśleniem, samokrytyką i niekończącym się czekaniem na odpowiedni czas. Dlatego antidotum leży w eksperymentowaniu. Projektowanie małych, świadomych eksperymentów pozwala przerwać stare wzorce, budując jednocześnie nowe ścieżki neuronowe dla wzrostu. Przestajesz teoretyzować o zmianie i zaczynasz ją wcielać w życie. Pomyśl o eksperymentowaniu jako o sztuce świętej ciekawości w ruchu. Zamiast dążyć do kontroli, uczysz się przez doświadczenie. Zamiast deklarować „zmienię się na zawsze”, mówisz „przetestuję to na razie”. Ten sposób myślenia usuwa presję i zaprasza do zabawy w samorozwój. Zaczynasz postrzegać siebie zarówno jako naukowca, jak i podmiot badań. Obserwując, dostosowując, ucząc się. Każdy eksperyment staje się lustrem, które odzwierciedla, jak twój umysł reaguje na nowość, dyskomfort i niepewność. Nie chodzi o sukces czy porażkę. Chodzi o zbieranie danych na temat tego, kim się stajesz. Potężnym sposobem na rozpoczęcie jest stworzenie czegoś, co można nazwać paktem. Świadome zobowiązanie do działania przez określony czas. Nie potrzebujesz wielkich gestów ani skomplikowanych celów. Wybierz coś małego, ale znaczącego, coś, co rzuca wyzwanie staremu wzorcowi. Jeśli cynizm przyćmił twojego ducha, zobowiąż się do nauki czegoś nowego przez dwa tygodnie. Jeśli eskapizm utrzymywał cię w stagnacji, wybierz jedno zadanie, którego unikałeś i wykonuj je konsekwentnie przez określony czas. Jeśli perfekcjonizm uwięził cię w strachu, zobowiąż się do kończenia projektów na osiemdziesiąt procent i tak czy inaczej je publikuj.
Każdy pakt staje się mikroprzełomem, dowodem na to, że twój umysł może się zmienić. Pakt opiera się na czterech zasadach. Musi być celowy, wykonalny, ciągły i mierzalny. Celowy oznacza, że ma znaczenie dla twojego wzrostu, dotyka czegoś świętego w tobie. Wykonalny oznacza, że można go wykonać teraz, bez zewnętrznych zasobów. Ciągły oznacza, że jest powtarzany regularnie przez wybrany okres. A mierzalny oznacza, że po prostu zapisujesz, czy to zrobiłeś, czy nie. Nie mierzysz sukcesu za pomocą metryk czy osiągnięć, mierzysz go obecnością. Czy dzisiaj stawiłeś się dla siebie? To wszystko, co się liczy, ponieważ konsekwencja, a nie intensywność, przeprogramowuje umysł. Poprzez te małe eksperymenty zaczynasz rozbrajać swoje destrukcyjne wzorce. Dowodzisz swojej podświadomości, że zmiana jest bezpieczna. Pokazujesz swojemu systemowi nerwowemu, że porażka nie jest śmiertelna. To informacja zwrotna. Przeprogramowujesz swój mózg, aby postrzegać wysiłek jako eksplorację, a nie osąd. Każdy eksperyment przekształca opór w ciekawość, a strach w dane. Z czasem te mikroeksperymenty kumulują się w transformację. Destrukcyjny sposób myślenia zaczyna tracić swoją strukturę, ponieważ jego fundament, strach przed nieznanym, został zastąpiony zaufaniem do odkrywania. Umysł znów staje się płynny, zdolny do adaptacji, wzrostu i tworzenia. Gdy zaczynasz żyć eksperymentalnie, ciekawość powraca jak oddech po duszeniu się. Rozpuszcza strach, ożywia zdumienie i przekształca niepewność we wzrost. To nie jest tylko psychologiczne, to biologiczne. Neuronauka pokazuje, że mózg pragnie wiedzy tak, jak ciało pragnie wody. Tłumienie ciekawości to odwadnianie umysłu. Karmienie jej to budzenie ducha. Życie eksperymentalne trenuje ten głód. Każdy mały eksperyment odżywia obwody wzrostu i adaptacyjności. Uczysz się nie bać zmiany, ale jej oczekiwać. Twoja tożsamość staje się płynna, zdolna do rozwijania się z każdym doświadczeniem. Destrukcyjny sposób myślenia, kiedyś sztywny i obronny, zaczyna się rozpuszczać w świetle ciekawości. Prawdziwa zmiana następuje, gdy zarówno zewnętrzne, jak i wewnętrzne dane są ze sobą zgodne. Zewnętrzne sygnały, wyniki, rezultaty, osiągnięcia mówią ci, co działa na świecie. Wewnętrzne sygnały, radość, pokój, spełnienie mówią ci, co działa w duszy. Ignoruj jedno z nich, a twój wzrost stanie się niezrównoważony. Zwróć uwagę na oba, a twoja ewolucja stanie się kompletna. Być może twoje życie zewnętrzne wygląda na udane, ale wewnątrz się rozpadasz. A może czujesz się natchniony, ale nie możesz utrzymać się materialnie. Eksperymentalny sposób myślenia uczy integracji. Udoskonalasz, dostosowujesz i równoważysz, trwasz, gdy coś działa, zmieniasz kurs, gdy nie działa.
Przestajesz zmuszać się do dopasowania do formy, która już nie odzwierciedla tego, kim jesteś. Naprawienie swojego destrukcyjnego sposobu myślenia nie polega na zastępowaniu ciemności światłem. Chodzi o naukę widzenia w ciemności. Chodzi o uświadomienie sobie, że twoje stare sposoby myślenia nigdy nie były wrogami. Były lekcjami czekającymi na zrozumienie. Twój umysł nie jest zepsuty. Po prostu został wytrenowany, by bać się nieznanego. Każdy destrukcyjny wzorzec, cynizm, eskapizm, perfekcjonizm został kiedyś zbudowany, by cię chronić. Ale ochrona stała się klatką. Teraz nadszedł czas, aby z niej wyrosnąć. Naprawiasz swój sposób myślenia nie siłą, ale świadomością. Poprzez ciekawość. Poprzez odwagę życia jako eksperyment, a nie wniosek. Niech każde pytanie prowadzi cię bliżej prawdy. Niech każda porażka stanie się studium odporności. Przestań próbować kontrolować wynik. Zacznij obserwować proces. Ponieważ gdy obudzisz eksperymentalny umysł, samo życie zacznie reagować inaczej. Świat się nagina, dostosowuje i przekształca, aby sprostać twojej ciekawości. I nagle to, co kiedyś wydawało się destrukcyjne, staje się samą energią, która odbudowuje cię od wewnątrz.